Każdy z nas po zapytaniu o produkty pszczele na pierwszym miejscu wymieni miód, ale mamy również bardzo wartościowe produkty pochodzące z ula, takie jak pyłek. Wygląda on w ten sposób. Pszczółki zbierają nektar z kwiatów, ale również zbierają pyłek. Zbieramy go jako pszczelarze w poławiaczach. Po przyniesieniu przetwarzają go na pierzgę, ubijając głową pyłek i miód. W komórkach pszczelich powstaje właśnie taka bardzo zdrowa dla człowieka kiszonka. Kolejnym bardzo ciekawym i bardzo wartościowym produktem pszczelim jest propolis. Wygląda on w ten sposób. Po zeskrobaniu mieszamy ze spirytusem bądź z wodą i powstaje nalewka, która jest bardzo grzybobójcza, bardzo bakteriobójcza. Następnym produktem pszczelim bardzo wartościowym, szczególnie w kosmetologii, jest wosk pszczeli. Wytapiamy go z takich ramek, ale również ten wosk służy do konserwacji drewna przeciwko warunkom atmosferycznym oraz zasklepia pory w drewnie. I na koniec jad pszczeli. U nas bardzo, bardzo e, niestosowany. Dlaczego? Dlatego, że my możemy pogodzić się ze stosowaniem miodu w lecznictwie, możemy pogodzić się z pyłkiem, możemy pogodzić się w końcu z pierzgą, ale jad pszczeli też ma również właściwości lecznicze, z którymi warto się zapoznać. I co? I nalewka z martwych pszczół. Bardzo chętnie stosowana we wschodniej Europie. U nas stety bądź niestety jeszcze nie. Zapraszam Państwa do zapoznania się z właściwościami leczniczymi i odżywczymi produktów pszczelich. Pozdrawiam, Patryk Waloszczyk.